Witam serdecznie. dwudziestego czwartego czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i czas zodiakalnego raka. Jesteśmy w tej chwili właśnie w tym znaku. Ten znak króluje. I króluje także światło, jak nazywamy to odbite, czyli księżyc. Księżyc to przede wszystkim nastroje, nasze lęki, nasze także pragnienia w pewnym sensie. To także matka. To także to działanie, które jest tak szalenie potrzebne nam. Prawdopodobnie ileś tysięcy lat temu nie było księżyca. Jest taka teoria, ponieważ w zapiskach chińskich sprzed dwóch tysięcy lat przed naszą erą nie ma nawet wzmianki o księżycu. Czy on powstał, czy też nie, nie jest to istotne. Jest i wpływa na nas swoją pozycją. Mamy przypływy, odpływy, dlatego też czasami ulegamy emocjom zupełnie bezwiednymi. To wszystko działa na nas w taki sposób, że musimy się ratować. Ratować przede wszystkim jaką formą? Najważniejsza z tych wszystkich rzeczy to modlitwa. Oczywiście medytacja, kontemplacja, czy jeszcze jakieś inne działania, które ułatwią nam w tym naszym działaniu. Dlaczego to jest tak istotne? Dlatego, że świat nasz jest światem, który inaczej wygląda w dzień, a inaczej w nocy, inaczej w nów, inaczej w pełni. To wszystko daje nam właśnie ten obiekt, który nazywamy księżycem. Księżyc przesuwa się i za każdym razem mamy inny nastrój. Najbardziej widać to po osobach, które mają wpisany znak raka, czy też są podłączeni pod tą historię, jaką jest księżyc. Mają na ascendencie, na descendencie mocno widoczny ten obiekt naszej świadomości, który przyciąga czy też odpycha w zależności od sytuacji wpływy i faluje woda, czyli morze. To wszystko wiemy, że odpływy i przypływy są uzależnione właśnie od naszego, naszej, naszego satelity, czyli księżyca.
Czy rak tak samo? Tak, osoby urodzone w teraz, w tym okresie, też mają ten wpływ i co najciekawsze, że nawet niemowlęta podlegają temu wpływowi. Trzeba przyznać, że jest to jeden z najtrudniejszych chyba okresów w naszym życiu, dlatego że nie zdajemy sobie sprawy z tego, że coś na nas wpływa, a nie mamy dokładnego źródła i nie za bardzo kojarzymy to z tą historią. Ta historia za każdym razem jest inna, bardziej, e, można by było powiedzieć, roztropna, bo im jesteśmy starsi, tym bardziej doświadczeni, ale to nie jest prawda. Przychodzą migreny, przychodzą inne lęki, które zgodnie z rytmem naszego algorytmu tak ulegają przecież wszystkie znaki, bo wiemy o tym, że bliźnięta progresywnie staną się rakiem po swoim okresie, o którym tłumaczyłem, że każdy rok to jest jeden stopień i w takim jakim stopniu się urodziły, więc można sobie dołożyć, kiedy się staną rakiem. Także byki staną się po tych najkrócej, kiedy byk jest urodzony w tych ostatnich dniach, tych, no to jest trzydzieści jeden, trzydzieści dwa lata już staje się rakiem. No i mamy barana, który tak, jeżeli jest trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści lat byka, trzydzieści lat bliźniąt, to mamy sześćdziesiąt plus i jestem ostatnim baranem, też może wkroczyć do znaku e, raka i gratuluję, że dożył, <laughs> że i te nastroje go dotkną. Także nie ma tak, że nie, to nas nie interesuje, bo to nie jest mój znak, absolutnie nie. Ja nie wpływam, to nie chodzi o to. Nie, z czasem progresywnie stajemy się rakiem. E, mamy mniej więcej bardzo podobne. Oczywiście, że jeżeli to będzie baran z rakiem e, z, w dładzie, oczywiście w znaku progresywnego, progresywnego tutaj raka, oczywiście, że będzie inaczej reagował niż sam rak, będzie bardziej skłócony z sobą, będzie bardziej zdenerwowany, bardziej podniecony. Oczywiście tak, byk będzie przyjmować to z większą tolerancją, chociaż powiedzmy, że ale będzie szukał wyjścia, będzie się irytował, dlaczego nie może sobie dać rady z tym. Bliźnięta z kolei zupełnie odchodzą od pewnej normy, zupełnie inaczej podchodzą, bo bliźnięta denerwuje to, że nagle zmienia im się koncepcja myślenia, postawy działania, więc tutaj stają się jakby takie bardziej przysiadłe, bo trzeba przyznać, że rak to przede wszystkim dom. Dom, mieszkanie. Jeżeli patrzymy, że jest takie żyjątko, które nazywamy ślimakiem i ma ten dom, czy na przykład chociażby żółw, który chowa sobie i chowa się w swojej skorupce. No więc tak to wygląda właśnie i tak samo raki emocjonalnie. Co najciekawsze, że te znaki bardzo charakterystycznie podchodzą do pewnej sytuacji, ponieważ nie interesuje ich, co się dzieje poza, tylko wewnątrz. Dlatego jeżeli patrzymy na e, chociażby te politycznie, znaczy geograficznie na Chiny, które są rakiem, chociażby Rosja, która też ma wpływ raka, i Stany Zjednoczone, które też mają wpływ raka, które bardzo mocno tutaj ja po prostu to czas raka, epoki, epoki tych i zmiana po prostu jakby działań, to, ale to kiedy indziej będziemy omawiać, bo to jest bardzo interesujące, że w sumie właściwie, jeżeli przyglądamy się temu wszystkiemu, jeżeli popatrzymy na, na te wszystkie nasze działania, to nagle okazuje się, że z punktu widzenia chociażby pępka świata, czyli Chin, które pomału, pomału drążyły tą swoją ideologię i są na piedestale. Kiedy Stany Zjednoczone miały inną formułę, ponieważ tutaj strzelec i walka, czyli puszczanie tych strzał i zbudowanie zaplecza swojego poza swoim krajem, czyli nigdy więcej wojny na tym terenie, tylko wszędzie na zewnątrz i, i puszczanie no przede wszystkim tych rakiet, działań. Kiedy Rosja zupełnie inaczej podchodzi do tego, bo Rosjanie Trzeba przyznać, że to wcześniej wodniko-skorpion, w tej chwili wodniko-rak i ponieważ powrócili jakby do tej swojej macierzy, czyli do Wielkiej Rosji i do tego, mm, przypuśćmy w założeniu, carskiego spojrzenia na rzeczywistość, które jest bardzo ważne, bo trzeba przyznać, że Rosja, ta bolszewicka, to gnębienie nawet siebie. Czy ta gnębi się Rosjanie zawsze lubili i, i muszą mieć pewne ograniczenia, które zresztą tak jak mieszkałem tam, zawsze dziwiłem się, że oni nie zlikwidowali chociażby Dzierżyńskiego, chociażby Lenina, pomnika, czy, a on odpowiedział mi Rosjanin w ten sposób, że słuchaj, słuchaj, to jest nasza historia i my nie możemy zmieniać tej historii. Właśnie jedzie karetka. Świat nagina się zgodnie z pewnym rytmem i trzeba go słuchać. Jeżeli słuchamy teraz tego rytmu, widzimy, że sprzyja nam. Zresztą to, co mówimy, odzwierciedla się także na zewnątrz. To też jest właśnie system raka, że jeżeli będziemy w tłumie i ten tłum będzie poruszał się na nas, przypuśćmy na jakiejś ulicy. Ja kiedyś, kiedyś zrobiłem taki eksperyment razem z moimi uczniami, że usiedliśmy, akurat było wtedy na, tutaj w Warszawie były fotele ustawione, normalnie na ulicy takie dosyć z tworzywa, z jakiejś żywicy. I można było na nich usiąść. Kiedy się siedziało i na przykład myślało się o czymś, myśli się, przypuśćmy, o niczym, ale coś nas nurtuje. I wtedy nastawimy nasze uszy, usłyszymy odpowiedź. I to jest właśnie ta cecha, którą bardzo sobie cenię, bo tłum, czy ta myśl dociera do nas. Dlatego też wszystkie wynalazki, wszystkie działania działają na tej zasadzie podwójnego reagowania, podwójnego funkcjonowania. Przepraszam, ale chwila nieoczekiwanej przerwy.
Wracamy do tematu, tematu, który jest najbardziej związany właśnie tutaj z geopolityką i działaniem tego wszystkiego. Ja muszę coś Państwu pokazać, bo to jest dosyć ważne, że my patrzymy na świat troszeczkę inaczej, ale wstanę i pokażę. Już jestem. To jest globus. Wiemy, jak globus działa. Oczywiście tutaj obracamy, obracamy, ale nie chodzi o to. Tylko proszę zwrócić uwagę. Tutaj pokazuję o, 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 tutaj są Chiny. Ale po drugiej stronie są Stany Zjednoczone. Teraz obrócimy dalej. Tu mamy Europę i tutaj gdzieś Moskwa jest. Zaraz, zaraz zobaczymy, gdzie jest Moskwa. Moskwa jest tutaj. Ale spójrzmy na to w ten sposób. Zwróćmy uwagę, gdzie jest Waszyngton, gdzie jest Moskwa, gdzie jest... I wygląda na to, że mniej więcej tak naprzeciwko e, Pekinu jest, powiedzmy, że Waszyngton. Więc proszę zwrócić uwagę, ja tutaj zaznaczyłem, o, zaznaczę sobie Pekin, zaraz, zaraz. I zaznaczę sobie Waszyngton. O, proszę, zwróćcie uwagę. Palcami wskazującymi pokazuję tu i tu. Tutaj Chiny, tutaj Stany Zjednoczone. Proszę. Tu są Stany Zjednoczone, tutaj są Chiny. A teraz pokażę, gdzie jest Moskwa. Dosyć ciężko mi jest to pokazać, ale mniej więcej zupełnie gdzie indziej jest Moskwa. I teraz zwróćcie uwagę, że ze względu na ten przedmiot, który pokazałem Wam na kuli, w jaki sposób to odkrył Jarek Gronart, dokładnie uczeń też profesora Leszka Weresa, wykładowca, odkrył to i to, to właśnie zjawisko i to jest bardzo interesujące, dlatego że tutaj działania Właśnie pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi są, powiedzmy, że bardzo podobne. Kiedy Rosja ze względu na zmiany, przemiany z tego raka, a był skorpion i to wszystko działa, zupełnie inaczej wychodzi. I dla świata pytanie, co będzie dalej. Ale o tym będziemy mówić kiedy indziej. Ja tylko zaznaczyłem temat, który jest do realizacji w Państwa myśli, w Państwa koncepcji, żeby pokazać, że jeszcze są inne formy królewskiej wiedzy, chociażby na globie, i można to też rozegrać. I astrologia jest przepiękną wiedzą, dlatego że w rzeczywistości moglibyśmy bawić się tutaj astrologią przepięknie. To jest fakt faktem, że astrologia daje nam ogromne możliwości realizacji tego wszystkiego. Ja to odłożę. Nasz globus niech sobie stoi tutaj. W tym, w tym na, w tej naszej koncepcji myślenia, bo teraz tak, bardzo często uważamy, że rak to dom, to to, co Rosjanie reprezentują. Dla Rosji Moskwę właściwie nikt nie podbił. Mówi się, że Polacy podbili. No, no jest, przypuśćmy, taka legenda, ale to nie jest zupełna prawda. My tam byliśmy poproszeni i nas stamtąd wykurzono i próbował Hitler, próbował Napoleon, jeżeli patrzymy tak zupełnie. I niektórzy mają zapędy, że uda się Rosję ujarzmić. Po pierwsze, to jest stan umysłu. I rak, jak przyglądacie się chociażby Chinom, które są bardzo silnie zrakowaciałe, i Stany Zjednoczone, które bardzo pilnują tego raka i jak najbardziej oddalają jakiekolwiek działania wojenne od swojego terenu. Tak samo Rosja będzie przez tą rakowatość odciągać od swojego terenu działania jakiekolwiek. Zresztą nigdy i przenigdy nie było konfrontacji pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją. Była taka krótka konfrontacja pomiędzy Chinami a Rosją, ale wtedy Rosja była oczywiście pod wpływem Skorpiona.
I nie możemy patrzeć na Rosję tą carską, która zupełnie inaczej podchodziła do tematu obszarowego. Oczywiście w stosunku do Polski no, zawsze była antagonizm był między nami a nimi. To było spowodowane przede wszystkim finansami i też y, rozbiorem Polski. I właściwie trzeba przyznać, że w pewnym sensie jakąś formą głupoty naszej, że nie potrafiliśmy podjąć pewnych reform, które by nie dopuściły, ale i tak, i tak potem e, przez wszystkie działania e, tutaj aż przyszło to dwudziestolecie, tak? Ten okres e, pierwszej wojny światowej i tutaj rozgrywka tego terenu i wolności Polski, która była nieunikniona ze względu na to, że po pierwsze jesteśmy obszarem, musimy sobie zdawać z tego sprawę, że jesteśmy obszarem jednojęzycznym, że potrafimy bardzo walczyć o to. Mamy lwa i wszystkie kraje, które mają lwa w sobie, potrafią dobrze, mocno emanować swoje działanie. Jest jedyna rzecz, że lwy nie lubią, kiedy je się naciska, bo zaczynają mocno ryczeć. I mamy jeszcze jedną rzecz, tutaj najważniejszą, że jesteśmy bykami. I byk stanowi zupełnie jeszcze inną formę. Jeżeli przyjrzycie się Wall Street i teraz tej rzeźbie, która tam reprezentowana jest przez kapitał, czy właśnie byka, czy spojrzycie sobie na bizona, czy spojrzycie sobie na żubra, czy spojrzycie sobie na jaka, czy spojrzycie sobie na muła, który jest taką efemerydą troszeczkę tutaj. I on jest wykorzystywany najbardziej do tych celów niecnych, czyli ciężkiej pracy. To teraz, jeżeli patrzymy na kapitał i jak kapitał się prezentuje, to mamy właśnie tutaj te wszystkie działania. I teraz możemy przyjrzeć się, że my mamy orła, ktoś ma kondora, my mamy byka, ktoś ma bizona, ktoś ma jaka i to są te Symbole, które są uciemiężenia. To tylko zaznaczam i zostawiam Państwa do dalszej dysputy w tym temacie, dlatego że nie chcę więcej, dlatego że po raz pierwszy puszczam tutaj w tej formie działań i bardzo proszę o jak największą pytania, zapytania. Bardzo chętnie będę służył, ponieważ jutro nie wiem, czy, czy będę w stanie opublikować cokolwiek, ale mam nadzieję, że tak. I zadziałać z tym wszystkim tutaj na pewno zupełnie inaczej, dlatego że tutaj pracownia będzie zajęta, bo jest to pracownia. Nareszcie się czuję jak u siebie w domu i nareszcie czuję się w fotelu. Zresztą pamiętacie z fotela tutaj te wypowiedzi, te osoby, które długo siedzą tutaj ze mną, na, bo już nawet nie pamiętam, ile to lat jest, ale to jest bardzo długo tutaj już jesteśmy. I mam nadzieję, że wreszcie i nareszcie już jeszcze troszeczkę, ale ruszy offsetka T V i te wszystkie, bo tutaj takie zapytania są i bardzo się cieszę, że te zapytania są. Czy wruszymy od dwudziestej godziny? Nie wiem, na, na początku na pewno tak, że będzie to znowu dwudziesta pierwsza do dwudziestej, do dwudziestej trzeciej, ale możliwe, że ruszymy jeszcze w jakiejś innej formie, że tak ja marzę o tych najpierw cztery godziny, a potem będziemy powiększać do... Zresztą najbardziej bym chciał, żeby to był program na żywo, po prostu kiedy będą Państwo najbardziej aktywni i z gościem. I to jest już tutaj właśnie, to tutaj i widzicie z tyłu okno, widzicie tutaj całą aranżację tutaj i mam nadzieję, że przybliżę to ciepło domu, ale jednocześnie i tej rakowatości, tej rakowatości, tej specyfiki patrzenia w głąb synaps, czyli tej możliwości pomiędzy psychologią a socjologią, a też naturą człowieka i ta natura człowieka, która jest najbardziej związana i tutaj w, jako królowa astrologia, która daje te możliwości pokazania, jak to wszystko istnieje. To jest y, przepiękne. W dodatku mam jeszcze nadzieję, że tutaj też zaistnieje tablica, zaistnieje jeszcze, jeszcze inne formy możliwości ekspansji wiedzy y, tej astrologicznej. I dlatego też bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy, że w tym studio czy pracowni, jak kto, kto woli, będzie królować przede wszystkim świadomość i idea astrologii, królewskiej wiedzy. I to jest głównym powodem. Także jeżeli ma, Państwo mają jakieś koncepcje, to bardzo chętnie y, służę. Chciałbym też no, troszeczkę podpowiedzi i tego wszystkiego, co dookoła się teraz dzieje, ale mam nadzieję, że skacząc po tych tematach rozbudzam świadomość i rozbudzam e, wielkość e, przede wszystkim w skali myślenia, bo to jest najważniejsze, ta skala myślenia, żeby ona była bardziej otwarta, żeby ona była bardziej, e, no powiedzmy, że holistyczna, ale tym bardziej, która otwiera przed nami ogromny skarb, jakim jest myśl. Myśl, myśl, myśl. Jeżeli potrafimy myśleć, to wszystko już jest w porządku. I to jest tutaj, trzeba przyznać, że najważniejszym punktem rozwoju dla nas, czyli zwycięstwa. Do zobaczenia. No i zapraszam na jutro, a jutro zobaczymy jeszcze jak, ale zobaczymy od pogody, bo dzisiaj pogoda i jestem wyjątkowo, powiedzmy, że zmęczony, ale też szczęśliwy, że jestem w swoim fotelu. Do zobaczenia.